Siemano, jesteśmy właśnie przed P G A i wchodzimy.
Witam serdecznie.
Postanowiłem zrobić pewien challenge na Instagramie. Namówię trzynaście osób, żeby zrobiły ze mną zdjęcie, wstawiły do siebie na relację, oznaczyły mnie i potem z tego coś fajnego wyjdzie. Uebski, pokaż się do kamery ładnie. Tak. Essa.
Pozdrawiamy. Oh my god, it's nieobliczalny Patryk. Leksiu! Leksiu, czy to ty? Siema, Leksiu!
Ale...
Zrobisz, ej, ej, dawaj zrobimy content.
Ej, ja nie jestem Leksiu.
Nie?
Nie.
Jak to nie?
No...
Dawaj, robimy, robimy content.
Ale ja nie jestem Leksiu.
Jak nie jesteś Leksiu?
No nie, pomyliłeś mnie z kimś, mordo.
No ty sam brzuch.
Ale jeszcze twarz, wiesz?
Szybkie wytłumaczenie, umówiliśmy się, że ja nagle podejdę, zacznę krzyczeć Leksiu, a on będzie tak przede mną uciekał, taki śmieszny skeczyk, ale nagle stanął w miejscu i zaczął mówić, że to nie on i totalnie wtedy zgłupiałem. Zrobiłem ze mnie debila, ja się inaczej to
Dawaj. Cześć Patryk. Znam akcję. Ustawia, ustawiła ktoś na ze mną na Insta?
Akcję. No pewnie.
Okej. Robię z, z tabliczek napis nieobliczalny i po kolei, żeby wszystko było.
Bardzo chętnie.
Super.
Potrzymałbyś mi?
Pewnie, pewnie. Tylko to do ciebie na Insta, co nie?
Jasne, jasne.
Yy, to nie wiem, twoim telefonem?
A, bez
No tak, bo to... <laughs>
Nie, źle wykalkulowałam.
Nie, nie, weź zaloguj się na moim.
Proszę tak, profesjonal.
Oczywiście. Tutaj to trzeba gdzieś kliknąć, tak?
Yy, odwrotnie.
Nie, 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 tutaj, tutaj masz taki
A, dobra, tutaj.
O, tak, tą stroną.
Chyba gdzieś indziej.
Trochę, ciem, trochę ciemno, trochę ciemno tam.
A chodź jakby z tej strony.
Możemy kawałek odejść.
Z tej strony?
Yy, gdziekolwiek.
Proszę. Weźmiesz?
W sensie tu lepiej doświetla.
Yy, dobra, ten już zabrał mi karteczkę.
Weźmiesz proszę? A. A to taką akcję.
Ja muszę na relację wstawić.
Tak, na relację i mnie oznaczyć tylko.
Dobra, spoko.
Dosłownie chill.
Dobra, to ja to wstawię wtedy sobie na spokojnie, dzisiaj zajebiście.
Okej. Dobra.
Daj, daj.
Dzięki wielkie.
Dzięki. Do, do.
Dzięki, piona.
Miło poznać.
Wielkie.
Super.
Dobra.
O mój Boże, to jest nieobliczalny Patryk! Boże, kochany! To jest on!
Siema!
O, jaki kozacki!
Szuka domu. Nie chcę wracać do
Nie, niestety nie stać mnie. O Jezu, ale ja bym brał tą ośmiorniczkę. Jaka fajna! Chciałbym, ale no niestety jestem biedny. Chłopcy, co się stało?
Jeszcze Patryka od
Tak? No to ale widzisz, jaki miły Patryk kochany jest.
Dobra, jest sprawa do ciebie. Masz Instagrama?
Mam.
Słuchaj, a wstawiłbyś ze mną fotę na relację z taką jedną karteczką?
No mogę.
Najprostsza rzecz na świecie, trzymasz tą karteczkę ze mną i ktoś nam zrobi zdjęcie i ty mnie oznaczysz.
No. Okej.
Ale mina u was.
Dzięki wielkie. <laughs> Super. Dobra. I najważniejsze mnie oznacz. Tak, i zbieramy literki do całego napisu.
Dobra.
<laughs>
Oh my god, czuję taki zaszczyt teraz, nie?
Będzie o.
Super, dzięki wielkie.
Połowa drogi za nami.
Słuchajcie, idziemy i tutaj jest e, stanowisko z Psim Patrolem. Nikodem byłby zachwycony. Chyba trzeba mu kupić grę, żeby mógł ze mną pograć w psi, w Psi Patrol. Mordeczki. Także Nikodem, szykuj się, tata wróci i lecimy.
Siemano.
Siema.
Cześć, co tam?
E, zrób ze mną fotę.
Zdrowie z tobą.
E, masz Instagrama?
Mam, ale nic nie wrzucam.
Super. No to wrzucisz.
Zostało nam pięć zdjęć, widzowie. Lecimy jak burza.
Mam prośbę. Czy dałbyś radę wstawić na relację ze mną zdjęcie z taką karteczką? Cały napis nieobliczalny? Okej, okay. Nieobliczalny. W którym miejscu?
No dziś na podeszwie, tak odmiennie, tak.
Tutaj, tak?
Ja tego nie używam, nie?
A, okej.
Dzięki.
Nieobliczalny Patryk, super. Podpisałeś się na latkę, jak się z tym czujesz, Patryk?
Ale fajnie pachnie.
O, ale teraz, ale teraz współpracę się posypią z kroksami.
Chińczyk jest. <laughs> Super.
Dzięki, dzięki.
A ci z, z rejestracją chodzą. Max.
Dzięki wielkie.
C jeden S.
Wygrałeś, co nie?
O, trzymaj się tego.
Można. E, tak, jasne. Otwórz mi proszę, bo nie mam palców. <laughs>
Wzór na deltę.
Nie, nie będziemy już tak. Fotkę można? Tak, jasne, oczywiście.
Super, dzięki wielkie.
Ty, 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 ty.
Temu.
E, tak.
Tak, dzięki.
A oznaczysz mnie na nim?
A pronto?
Okej, super.
Dzięki.
Siódemkę daj.
Taki challenge, taki filmik, że my zbieramy calusieńki napisek.
Tu miałeś tutaj.
Dziewiątka?
No to tu masz.
E, czy dziewiątka lepsza? Dziewiątkę może, co?
No nie ma znaczenia.
No, no, weź wyciągnij.
Nie, nie, bo tu wiesz, żołnierskie klimaty, a damy Z, to będzie słabo.
Nie, nie, nie!
No właśnie. Proszę bardzo.
Nie ten level, dobra.
Tak, jasne.
No właśnie.
I co, Fotunia?
Tak.
To weź ta strzelca.
Pewnie.
Tak.
Daj, daj, daj.
Ja nie bajeruję, ja zostałam zbajerowany.
Dla, cie... Dla ciebie tabliczka.
O, ale fajna kamera.
Z nauczycielem spotkał, mam dyskalkulię. <laughs> Nie, nie umiem w matmę pomocy.
Przykro mi.
<laughs> Pomocy! Dobra, leci, lecim, bajo.
<laughs> Tak, dzięki. Nie strzelaj do mnie! Nie!
Nagrało się.
Siema.
Dzień dobry.
I do widzenia.
I do widzenia. Mo- moja introwertyczna duma.
A. To ja mogę podejść i z całą ekipą zrobić zdjęcie.
Blokada.
Co ty na to?
Mogę zdjęcie.
O.
Dzień dobry.
Właśnie to my mieliśmy. Właśnie mieliśmy my podejść.
O.
<laughs> Mamy do was sprawę.
Bo też potrzebujemy zdjęcie.
Ktoś z was korzysta z Instagrama?
Ja. Tak.
Na pewno nie.
Potrze- potrzebuję, żebyś ktoś z was trzymał jedną, jedną tabliczkę, wstawił ze mną na relacji, mnie oznaczył, a resztę sobie już porobimy foteczki.
Albo wszyscy.
Prowadzimy taki projekt, żeby złożyć cały napis nieobliczalny.
Napis nieobliczalny, żeby był cały napis.
Ale super, wydaje mi się, że super było, jakby grupowo to było.
Ale czemu siódemka?
No to...
A, siódemka. Z.
A nie, to już jest...
A Z, Z, o kurde, ale by było.
Z, Z. Z, bo to... O.
Jest Z K?
Bo, dziewię- bo teraz siódemkę użyliśmy, co nie?
O. Bo nie mogliśmy żołnierzom tego dać.
Tak, bo no, no.
Z, dobra.
Aha, oj, oj.
<laughs>
Możesz dać troszkę niżej te, tą literę? Chyba że specjalnie celowo ukrywasz twarz, ale nie ma się czego wstydzić. Super, super.
Super. Do, dobra.
Dziękujemy bardzo.
Tak. No i widzicie, widzowie, challenge się udał. Jestem bardzo zadowolony, że mogłem was spotkać na tym evencie. Dziękuję wam za wszystkie interakcje z wami, za każdą piąteczkę, za każde zdjęcie, za każdy podpis, który mogłem wam dać. Dajecie mi naprawdę super energię do działania i do robienia jak najlepszych rzeczy. Dobra, ale nie zapomnijcie o łapce w górze, subie z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco ze wszystkim tym, co robię, jeżeli wam się tylko to podoba. Dziękuję wam jeszcze raz i do zobaczenia, jak nie w internecie, to może i na żywo. Trzymajcie się.